Zacznijmy może od końca. Znam wiele Polek, które związały się z Brytyjczykami. Polek, które spokojnie zaakceptowały fakt, że bezpowrotnie skończyły się czasy, kiedy ktoś otwierał przed nimi drzwi i one miały w tych drzwiach pierwszeństwo. Zaakceptowały fakt, że nagle stały się macochami trójki dzieci, które Brytyjczyk wyprodukował i poprzyprowadzał z poprzednich związków. No i bez problemu zaakceptowały nowe równouprawnienie. Takie, w którym ona uczy się angielskiego i on też uczy się angielskiego. Natomiast Polaków, którzy związali się z Brytyjkami, policzę na palcach jednej dłoni. Takiej po wypadku motocyklowym i wielokrotnej amputacji. Po szesnastu latach okupowania tego kraju nadal mam w głowie tysiące pytań bez odpowiedzi. Jak to możliwe, że ta wyspa nadal unosi się na powierzchni wody, skoro od wieków zalewają błoto, silikon i grzyb? Skąd ten kraj ma nadal tak dużo pieniędzy na zapomogi i zasiłki, skoro praktycznie nikt tutaj nie pracuje? No i pytanie najważniejsze. Jak to możliwe, że w szczytowym momencie było nas, Polaków, na wyspach ponad milion egzemplarzy? A ja przez ostatnie szesnaście lat spotkałem trzy polsko-brytyjskie pary, w których rolę faceta grał Polak. Trzy pary! Przez szesnaście lat! Na dwie z nich napatoczyłem się podczas kilkuletniej pracy w banku. Natomiast ostatnią poznałem dopiero kilkanaście lat później. Chociaż nie, w sumie ta ostatnia para się nie liczy, bo to była Polka po rozwodzie z Brytyjczykiem, tylko nazwisko miała brytyjskie. I jak każda Polka po trzech latach w Wielkiej Brytanii, zapomniała już języka polskiego. Dwie prawilne pary! Przez szesnaście lat! Macie Messengera? Bo ja niestety mam. I czasem nudzę się tak bardzo, że zaglądam w folder spam, aby przeczytać, co napisali do mnie ludzie oglądający ten program w poprzek. No i żeby nie skłamać, co dziesiąty piszący wyraża daleko idący zawód Wielką Brytanią. A to niespodzianka. Przykładowa wiadomość od przykładowego Roberta z folderu spam leci jakoś tak. No, byłem na weekend u znajomych w Londynie, w Milton Keynes, w Birmingham, w Nottingham. Byliśmy na kilku imprezkach i muszę powiedzieć, rozczarowałem się. Tyle się nasłuchałem o tym, że Brytyjki są takie łatwe, że wiecznie imprezują, że rzucą się na ciebie całym stadem, jeśli jednej z nich zaproponujesz przypalenie papierosa. No to gdzie one są, ja się pytam. Bo te, które spotkaliśmy w klubie, to po pierwsze nawet na nas nie spojrzały, a po drugie to one wszystkie jakieś takie były... Uwolnić orkę. Nie tak to sobie wyobrażałem, panie Tomaszu. Po co ja tu w ogóle przyjeżdżałem? Zmywak? Ty mi wisisz zapalniczkę, chłopie. To nie jest tak, że zawsze czuję się w obowiązku, aby odpowiadać na tego typu wiadomości. Ale czasami po prostu muszę. Drogi piszący wiadomości, które trafiają do folderu spam, Robercie. Po pierwsze, najłatwiej byłoby mi w tym miejscu zacytować wybitnego polskiego publicystę i jednocześnie beznadziejnego polityka Stanisława Mackiewicza. Jego cytat leciał jakoś tak. Z narodów europejskich szanowani są w Anglii jedynie Niemcy, Holendrzy i narody skandynawskie. Do Francuzów czują Anglicy odrazę, do Włochów pogardę, a do Polaków i odrazę, i pogardę. Tekst może stary, ale każdy, kto spędził w tym kraju więcej niż dwa tygodnie, wie, że nadal aktualny. Może być tak, drogi Robercie z folderu spam, że twoje polskie korzenie mogło coś w oczach brytyjskiej damy zdradzić. Kompletnie nie wiem, co to mogło być. Akcent, a może polskie poczucie humoru? Właśnie, poczucie humoru. Zanim zagadasz do brytyjskiej mistrzyni wagi piórkowej, to przemyśl jeszcze raz swoje polskie poczucie humoru. Brytyjskie poczucie humoru jest trochę jak miasto Calais we Francji albo wybrzeże Dover w Anglii. Czarne, obce i pełne Humor polski i brytyjski leżą dokładnie po dwóch stronach wyrazu zabawny. No i w efekcie polski żart wchodzi w brytyjskiego odbiorcę równie celnie, jak odpowiedź na pytanie, którego nikt nie zadawał. Służę przykładem. Ostatnio w pracy rozsypała mi się po ziemi przyprawa, podobna trochę do prochu strzelniczego. No więc zacząłem po sobie sprzątać. Jeden z pracujących ze mną Brytyjczyków podszedł i zapytał, co robię. No to odpowiedziałem mu, że składam puzzle trzy D z Auschwitz. Zero. Po prostu zero uśmiechu. Nawet ta y, brew mu nie drgnęła. Tak więc jeśli wydaje ci się, że w oczach Brytyjki jesteś zabawny, to masz rację. Wydaje ci się. Może odpowiem słowami tego gościa, który na YouTubie czyści i poleruje samochody. Poczucie humoru przeciętnej Brytyjki jest ciężkie jak jej matka. Jej poczucie humoru jest równie skomplikowane jak życie jej ojca, którego w dziewięćdziesięciu procentach nigdy nie pozna. Daj jej poleżeć!
Oh yeah.
No a dlaczego według Mackiewicza takim wielkim szacunkiem cieszą się w Wielkiej Brytanii Niemcy? Możliwe, że właśnie przez ich brak jakiegokolwiek poczucia humoru. A właśnie, jeśli oglądacie ten program z Niemiec, to napiszcie mi w komentarzu dwie rzeczy, bo jestem strasznie ciekawy. Jak wielu znacie Polaków wiążących się z Niemkami? Jak na moje, to takich par spotkaliście trochę więcej niż ja, polsko-brytyjskich. Po drugie, to czy wy w tym kraju Makreli Engel macie w ogóle jakiekolwiek poczucie humoru? Czy istnieje tam u was anomalia o nazwie niemiecki komik? Czy widzieliście kiedyś w Niemczech jakikolwiek klub komediowy? A jeśli tak, to jakie żarty tam się opowiada? Dlaczego kurczak przeszedł przez jezdnię? Bo takie miał rozkazy! A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark, serwis V P N pozwalający omijać internetowe zabezpieczenia typu proszę tu nie zaglądać, treści internetowe w tej części świata są dla ciebie niedostępne. Nie? To podtrzymaj mi V P N. Instalując Surfshark na dowolnym urządzeniu sprawiam, że w jednej chwili mam dostęp do stron, usług internetowych i serwisów streamingowych na terenie całego świata. Na przykład taka ciekawostka. Czy wiedzieliście, że rodzinny pakiet Yahoo Prestige kupiony na terenie Wielkiej Brytanii kosztuje dwadzieścia pięć funtów miesięcznie? Drogo. A dokładnie ten sam pakiet usług kupiony z polskiego I P kosztuje już trzydzieści siedem złotych miesięcznie. Trochę mniej, prawda? A to nie pierwszy taki przypadek, kiedy ta sama usługa w różnych częściach świata kosztuje mniej lub więcej. Dzięki możliwości szybkiego zmieniania rejonu sprawnie ominiecie efekt tak zwanej dyskryminacji cenowej. Ale to nie wszystko. Jeśli znudził wam się brytyjski Netflix, to wystarczy dosłownie jedna zmiana lokalizacji i dzięki Surfshark szybko sprawdzicie, co słychać w amerykańskiej, koreańskiej lub polskiej wersji serwisu. Podobno jest tam więcej mydlanych oper, dzięki czemu wasza panna utknie przed telewizorem na dłużej. Nie ma za co. Aha, jeśli macie w domu piątkę rodzeństwa i każdy z nich posiada swój tablet, telefon, konsolę, to raz wykupioną aplikację bez problemu zainstalujecie na wszystkich urządzeniach multimedialnych. Tutaj nie ma żadnych limitów. A jeśli na Surfshark zdecydujecie się jeszcze w tym miesiącu, to korzystając z linku w opisie oraz po wbiciu przy rejestracji hasła zmywak otrzymacie trzy miesiące dodatkowej usługi za darmo. Po więcej szczegółów, jak zawsze, wysyłam was do pierwszej linijki opisu. Jest wiele powodów, Robercie z katalogu spam, dla których twoja zapalniczka mogła na brytyjskiej damie nie zadziałać. Być może lokalnym paniom totalnie nie pasuje na przykład twoja europejska postura. Jeśli spojrzycie na posturę mężczyzn, z jakimi wiążą się Brytyjki, to szybko dojdziecie do pewnego wniosku. W tym kraju spodnie szyte są nieco inaczej. No bo europejski krój spodni zakłada, że mężczyzna posiada jakąś talię, a nie, że od ramion zbiega się w... Nie ma na czym zaczepić europejskich spodni. Do tego dochodzi jeszcze jedna prosta zależność. Im większa pani, tym mniejszego szuka pana. Czasem, kiedy mijam na ulicy brytyjską parę, to oczami wyobraźni widzę orkę połykającą niewielkich rozmiarów kuter rybacki. <laughs> Nieważne. Czasem oprócz europejskiej postury winna może być też twoja europejska fryzura. Jeśli koniecznie chcesz wzbudzić swoją zapalniczką zainteresowanie wśród brytyjskich dam, to zauważ, jak obcina się dziewięćdziesiąt pięć procent młodych Brytyjczyków. Mówiąc w skrócie, obcinają się tylko do połowy. Ważne, żeby grzywka falowała na wietrze. Pracuję obecnie w agencji, w której większość krzeseł okupują systematycznie rosnące pączuszki. Pseudonim taktyczne kuleczki. Rok temu te pączuszki były odrobinę mniejsze. W tym roku pączuszki nabrały dużo, bardzo dużo uroku, więc są tak jakby odrobinkę większe. Natomiast prosty wykres pokazuje, że za rok ewoluują w coś jeszcze piękniejszego. Strach się bać. No więc dość powiedzieć, że niektóre trzydziesto- i czterdziestoletnie pączuszki rosną nam jak na cukrze i na drożdżach. Rosną tak szybko, że jeśli weźmiesz zbyt długi urlop w pracy, to po powrocie czujesz się tak, jakbyś zrobił sobie roczną przerwę w oglądaniu ulubionego serialu. Przez kilka minut musisz na nowo ogarniać, kto był kim. No ale taka już specyfika narodu, który istnieje dzisiaj tylko dzięki temu, że wymyślono krzesło, sofę, szlafrok, paczkę chipsów i wiązanie włosów w koczek. No i dosłownie kilka tygodni temu dowiedziałem się w tej agencji, dlaczego praktycznie w ogóle nie widuję żadnego Polaka z żadną Brytyjką. Głównym tematem w biurze był jak zwykle Brexit. Wszyscy Brytyjczycy głośno debatowali na temat tego, czy dobrze zagłosowali w referendum, czy źle. Jakiś Brytyjczyk śmiał się oczywiście, że Brexit rozwiązał problem z jego europejską dziewczyną. Niestety, ale będzie musiała wrócić do swojego kraju i zostawić go w spokoju. A skoro w zespole ruszyły międzynarodowe żarty, to postanowiłem sam również zażartować z lokalną jagodzianką. Padłem na kolana przed wiecznie rosnącą Amandą, demonstracyjnie zdjąłem obrączkę, no i zacząłem grać desperata, że zaraz wszystkich powyrzucają nas do swoich krajów, że ciężko tak biednemu Polakowi w Wielkiej Brytanii bez statusu, że Amanda jest moim ulubionym singlem w dziale kadr i wcale nie ze względu na brak pieczątki w moim paszporcie. Amando, czym mogę ci służyć? Kawa? Herbata? Barani udziec? No i wówczas, niby na żarty, ale jak się zna brytyjską specyfikę, to wiadomo, że wcale nie na żarty, Amanda wytłumaczyła mi trzy istotne rzeczy. Po pierwsze, ona nie po to wchodzi w związek, aby do końca życia wychowywać sobie małego chłopca. A Polak to nawet taki mocno po czterdziestce i mocno łysiejący, to nadal mały chłopiec. Wiecznie trzeba się nim zajmować i wiecznie trzeba zmieniać mu pieluchy. Ona wie, co mówi. Ona była kiedyś z Polakiem. I ten związek bardzo krótko trwał. Co to w ogóle za pytanie, co dzisiaj ugotowałaś? Co to w ogóle za pytanie, czy zamierzasz ogarnąć oborę, w którą zamieniłaś nasz pokój gościnny? Życie jest za krótkie, żeby planować domowe obiady. Jak jestem głodna, to zamawiam Domino pizzę albo McDonalda z dowozem do domu. A czasem dla odmiany dzwonię do lokalnej restauracji i pytam, czy dowożą do domu po dwudziestej. Natomiast pierze to Amanda wówczas, kiedy w szafie kończą się jej totalnie wszystkie ubrania. Albo pies ufajda jej ostatnie spodnie brudnym tyłkiem. No i Amanda pyta, czy każdy Polak jest taki nadgorliwy? Każdy jest nadal małym chłopcem, który bardziej szuka następczyni swojej matki, a nie partnerki w życiu? Jak ci brudno, to sobie posprzątaj. To, że kobieta siedzi na sofie i je chipsy i ogląda Love Island, wcale nie oznacza, że jest mężczyźnie coś winna, prawda? O Brytyjkach musicie coś wiedzieć. Jak się już nakręcą tym, co mówią, to mają tendencję do zamieniania się w słowny karabin maszynowy. No i nauczyłem się już, że z karabinem maszynowym to się nie dyskutuje, bo każdy twój argument i tak zagłuszy. Lokalne pączuszki mają także w swoich gardłach jakąś taką dodatkową strunę. Ta struna sprawia, że brzmią bardziej basowo i bardziej pretensjonalnie niż przeciętna Europejka. Dlatego totalnie darowałem sobie gadkę, że no nie każdy Polak lubi dzielić dom pomiędzy kobietą, dzieckiem i grzybem. A także to, że my zwyczajnie lubimy, kiedy nasza partnerka ładnie wygląda. Ale Amanda wrzuciła drugi bieg i jechała dalej. Brytyjka nie chce Polaka, bo do Polaka trzeba więcej cierpliwości niż do Brytyjczyka. Jak Polak nie umie mówić po angielsku, to ona nie będzie czekała pół życia, aż się nauczy. Jak Polak dostanie odsiadkę w więzieniu, to ona nie będzie pół życia czekała, aż go wypuszczą. Ona ma tylko jedno bardzo krótkie życie. A facet z Polski to najlepiej by chciała, by całe to życie orbitowało wokół niego. Wypierz mi, ugotuj mi, e, przetłumacz mi, bo ja nie za dobrze mówię po angielsku i niespecjalnie czytam. No i na jaki język biedna Amanda ma mu przetłumaczyć brytyjskie pismo? Na angielski wolno mówiony? Gdybyś ty był moim facetem, Tomasz, i poszedłbyś do więzienia, to po pierwsze nie zachowywałabym się jak typowa Polka i nie opowiadała wszystkim, jak to niewinnie cię skazali. A po drugie, na pewno nie czekałabym, aż wyjdziesz. Sorry, w moim życiu jest przynajmniej pięć priorytetowych spraw, a trzy pierwsze z nich to ja. A na koniec dowiedziałem się, że powinienem coś zrobić z włosami, bo... bo są za krótkie. No więc podczas ataku, przepraszam, podczas żartów Amandy musiałem kilka razy ugryźć się w język. Być może jest coś w tym, że Brytyjkom na wszystko szkoda czasu, ponieważ ich czas płynie znacznie szybciej niż nasz. Nie jest to skomplikowane, spróbuję wytłumaczyć wam, jak to działa. No więc wystarczy swoje dziecko kilka razy odprowadzić do szkoły i spojrzeć przy okazji na brytyjskie matki, aby zauważyć, jak działa brytyjska dylatacja czasu. Przeciętna Brytyjka osiąga w tym kraju dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty rok życia. Rodzi dziecko i nagle ma pięćdziesiąt lat. Nie ma pomiędzy dwudziestym trzecim a pięćdziesiątym rokiem życia typowego dla Europejki dwudziestosiedmioletniego okresu przejściowego. W Polsce mówimy na to: był chłop, nie ma chłopa. W Wielkiej Brytanii bardziej pasowałoby była dziewczyna, jest chłop po pięćdziesiątce. Dzienną odzież coraz częściej wypiera znoszony szlafrok, kolekcję butów zaczynają wypierać różowe i niebieskie kroksy, a na ręku, znaczy na skórze, wychodzą i tatuaże. Ci z was, którzy lokalnie odprowadzają swoje pociechy do szkoły, mogą również w komentarzach napisać, czy zauważyliście wśród lokalnych Brytyjek efekt angielskiej dylatacji czasu. Ci z was, którzy nigdy w Wielkiej Brytanii nie byli, koniecznie również niech zostawią jakiś komentarz. Przecież kto lepiej od was wie, co tu się dzieje. A ty, drogi Robercie, z katalogu Spam, zastanów się raz jeszcze, czy na pewno chcesz użyć swojej zapalniczki na dwudziestolatce w brytyjskiej dyskotece. Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, to wiedz, że zostały ci dwa, trzy, góra cztery lata, zanim zaczniesz doświadczać efektu, jaki odczuwają osoby, które po roku wracają do oglądania ulubionego serialu. Nie, nie, nie taką cię pamiętam. Skłamałbym jednak, gdybym powiedział, że nie znam ani jednego Polaka, który zdobył brytyjską fortecę. Znam dwie, słownie dwie pary, które jakoś tam się ze sobą zgrały i jakoś tam ze sobą żyją. Krzysiek na przykład, taki od nas z pracy. Kilka lat temu na siłowni poznał Lisę z Bostonu. Lisa, normalna dziewczyna, zawsze otwarcie mówiła, że chciałaby mieć duży dom, czwórkę dzieci, kochającego męża. Lisa nie była głupią dziewczyną, ona skończyła Boston College, Wydział Marketing. No i na certyfikacie z marketingu Lisa podbój świata nauki zostawiła. Na chwilę zapomnijmy o fakcie, że Lisa przez dwa lata miała ustawione na swoim profilowym na Facebooku podążaj za nauką. To było lata temu, tam cały świat już o tym zapomniał. Dziś Lisa ma z Krzysiem trójkę dzieci, a większość czasu spędza w domu. Natomiast na Facebooku reklamuje się jako profesjonalny psi fryzjer. Krzyś chwali się czasami, że Lisa potrafi tygodniami nie mieć żadnych zleceń, a bywają takie tygodnie, że wpadają jej aż trzy pod rząd. I cyk, Lisa ma wówczas siedemdziesiąt pięć funtów na czysto, po dwadzieścia pięć od psa. Lisa ogólnie cały ten związek świetnie ogarnia. Jej zarobki są na takim poziomie, że nie musi płacić rocznego podatku dochodowego. A przez to, że oficjalnie nie ma ślubu wziętego z Krzysiem, Lisa bierze mnóstwo benefitów. Główka pracuje. Widać, kto skończył Boston College. Byłem u Krzysia dosłownie raz. Samochód mu się zepsuł i odwoziłem go po robocie do domu. Krzysiek zaproponował mi kawę, a ja ani kawy, ani pacierza nie odmawiam. No więc dom, do którego zaprosił mnie Krzysztof, wyglądał jak po eksplozji ładunku C cztery. Czuć było na przykład, że najmłodszy synek Krzysia od kilku dobrych godzin nosi w pieluszce zdetonowaną minę. Widać było, że już jakiś czas temu owczarek niemiecki Krzysztofa i Lisy zerwał im prawą stronę firany i tak już zostało. Natomiast Lisa w tym czasie układała zdjęcia rodzinne w albumie kupionym w Aździe. Z grzeczności zapytałem, jak tam kręci się interes strzyżenia psów. Usłyszałem, że interes kręci się świetnie, bo Lisa ma mnóstwo czasu dla siebie, dla rodziny, dla domu. Krzysio również w tym związku stał się lepszym człowiekiem. On musiał jedynie nauczyć się podwójnie zarabiać i robić jedynie wszystko. Wróć, z wyjątkiem układania zdjęć w albumie rodzinnym. To akurat świetnie ogarniała Lisa. Po marketingu. Na Boston College. A kiedy zapytałem, czy planują jakiś remont domu, bo jak coś, to znam dobrego fachowca, to usłyszałem, że oni mają na dom wywalone. Lisa jako samotna matka z trójką dzieci już dawno złożyła w lokalnej radzie miasta wniosek o przydzielenie im większego domu. Czasem zastanawiam się, jak wytłumaczyć swojemu dziecku, że im więcej wnosisz w życie, tym więcej z niego wyciągasz. Mam z tym problem. No ale dobra, nie tylko Lisą i Krzysztofem Wielka Brytania żyje. Kogo ja tam jeszcze znam? Piotrka. Piotrek jakiś czas temu związał się z o dwadzieścia pięć lat starszą od siebie Brytyjką. Tylko ona naprawdę jest od niego o dwadzieścia pięć lat starsza. To nie jest jego rówieśniczka po brytyjskiej dylatacji czasu. Sharon ma dziś sześćdziesiąt trzy lata, a Piotrek jest jeszcze przed czterdziestką. No i Sharon regularnie trafia do szpitala, bo co chwilę strzela jakiś klocek Lego i trzeba to operować. No taki wiek, tym bardziej, że czas dla brytyjskich dam leci trochę szybciej niż dla Europejek. Mówiliśmy już o tym. Najważniejsze jednak, że Piotrek był z Sharon zawsze szczęśliwy. Być może dlatego, że jej pierwszym mężem również był Polak i ona po polsku potrafiła powiedzieć parę zdań. Być może dlatego, że częste rozłąki powodowane wizytami w szpitalu powodowały, że bardziej za nią tęsknił. A może... nie. A może Piotr był po prostu z nią szczęśliwy, bo Sharon była dziedziczką wielomilionowej brytyjskiej fortuny i nigdy nie miała żadnych dzieci. No, ciężko powiedzieć. Natomiast warto zauważyć, że od kiedy Piotr i Sharon byli ze sobą, to Piotr cały czas się spełniał. Uruchamiał biznes za biznesem. Tylko praktycznie wszystkie już pozamykał. Najlepiej z tych wszystkich biznesów szedł mu chyba warsztat naprawy samochodów. I moim zdaniem szłoby mu świetnie nadal, gdyby nie zapomniał o dwóch drobnych rzeczach. Zapomniał, że do robienia rocznych, certyfikowanych przeglądów samochodów potrzebny jest specjalny certyfikat. W przeciwnym wypadku, bez tego certyfikatu, wszystkie jego autoryzacje są niezgodne z prawem. Piotr zapomniał też, że ludziom, którzy dla niego pracują, wypadałoby płacić, bo nieopłacony pracownik zrobi ci na mieście głośniejszy i skuteczniejszy marketing niż pracownik, któremu płacisz. A tak, to Piotrek miał w tym zakładzie absolutnie wszystko, z wyjątkiem szacunku. No ale trochę czasu już minęło. Sharon dawno nie widziałem, Piotrek też coś zapadł się pod ziemię. Ale poza nimi i poza Krzyśkiem i Lisą nie znam żadnej innej pary, w której rolę księżniczki pełni Brytyjka, natomiast rolę księcia odgrywa Polak. Gdyby to były zajęcia z matematyki, to stosunki brytyjsko-polskie regulowałby prosty wzór. Niechęć jednej strony do drugiej jest niestety równa lub trochę większa niż niechęć strony drugiej do pierwszej. Brytyjki zwyczajnie nie podobają się Polakom, tak jak Polacy nie podobają się Brytyjkom. Gdyby natomiast były to zajęcia na łódzkiej filmówce, to brak związków Polaków z Brytyjkami można by było opisać tak. Polak będący w związku z Brytyjką niekoniecznie lubi czuć się tak jak Jason Statham w filmie Meg. Meg to taki film, w którym atakujący Jasona rekin znacząco różnił się gabarytami od pozostałych rekinów. Megalon. Na jednej piersi kładziesz się jak na poduszce, a drugą przykrywasz się jak kołdrą. Polak niespecjalnie lubi czuć się jak Will Smith w filmie Ja Robot. To taki film o fabryce robotów, gdzie każda nowo wyprodukowana jednostka była bliźniaczo podobna do poprzedniej. Jeśli po kilkunastu latach na wyspach napatrzysz się już na ten specyficzny układ kości policzkowej i szczęki, to szybko dojdziesz do wniosku, że wszystkie megalony odlewane są z jakiegoś wspólnego szablonu. Czasem kopia wyjdzie po prostu troszkę ostrzejsza, a czasami totalnie rozmazana. No i na koniec, Polak w związku z Brytyjką niekoniecznie lubi czuć się jak bohater dowolnie wskazanego serialu na Netflixie. Przez pierwszych sześć odcinków lokuje wszystkie swoje uczucia w głównej bohaterce, a w siódmym odcinku okazuje się, że ona jest ciepła jak piasek. Hej patroni, dziękuję za wasze nieustające wsparcie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie zniechęcił was do starania się o status obywatela Wielkiej Brytanii metodą na ślub. Wielu przyjezdnych, przypłyniętych do tego kraju lekarzy stosuje te metody od lat. A jak to mówią w Polsce, miliony much nie mogą się mylić. A osobami, które w tym miesiącu swój portfel otworzyły najszerzej, jak zawsze okazali się Łukasz and Karol, Roof Done Right Limited, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra, Grzegorz Włodarczyk, Paweł Gruca, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja, Marcin Kapak-Kartony i Janusz Pazgan. No i na koniec, chyba nikt z was nie powie mi, że spodziewał się więcej po kraju, który dał światu Spice Girls i One Direction. Do następnego!